Rozdział 11. Dziurawe kapcie malucha. Dlaczego Gensze chce od Iriny? Czego Gensze chce od Iriny? Zwycięstwo Zygi. Upozorowanie wyjazdu. Nocne spotkanie na cmentarzu. Na nic wykrywacze metali. Zyga pomszczony. Pod internatem, naszą bazą wypadową, tłumek poszukiwaczy skarbów otaczał malucha Zygi. Biedny samochodzik stał na sflaczałych, najwyraźniej przebitych oponach, a jego właściciel bił pięścią w dach i przy pomocy misternych przekleństw dawał wyraz swemu oburzeniu oraz informował wszemi wobec, co zrobi ze sprawcą swego nieszczęścia. Stojący obok Gensze, równie jak Zyga, gromił i groził, ale oczka błyszczały mu radośnie, gdy ofiarowywał się podwieźć mego przyjaciela i kapcie jego malucha w poszukiwaniu warsztatu wulkanizacyjnego, który mimo świątecznej i spóźnionej pory podjąłby się scalenia dziurawych dentek. Obawiam się jednak, że w tym miasteczku nie natrafimy na czynny jeszcze warsztat. I jak pan redaktorze sobie poradzi? Załamał ręce Grubas. Nie martw się pan o mnie, parsknął Zyga. Tylko uważaj na swój wóz. Jeździliśmy razem, to i jego może zechce ktoś unieruchomić. Ależ za co? Wzniósł ręce ku niebu Gensze. Za to, że szerzymy przyjaźń między naszymi narodami? Zresztą, oczka zabłysły twardo, czuwamy. Skinął w kierunku swego mikrobusu, na którego stopniu siedział jeden z jego ludzi, bodajże Jurgen. Chwała panu za czujność i, uśmiechnął się ironicznie Zyga, przyjaźń. A mnie niech przemalują na zielono, jeśli za godzinę mój maluszek nie będzie gotów do jazdy. Żeby ich! Pogroził pięścią, nie wiem czemu pobliskim drzewom, ale tak dziwnie, że ten gwałtowny ruch zakończył się pod nosem Genszego. Niemiec odskoczył, a Zyga mrugnął do mnie i ruszył dziarskim krokiem w kierunku centrum Górowa. Wysłałem Rzeckiego i Zosię, by obmyli się z ziemi i smaru szmajserów, a sam siadłem na ławce przed internatem. Tylko szybko wracajcie, też należy mi się solenne mycie. Pogrążyłem się w niewesołych myślach. Że wyeliminowanie malucha Zygi to sprawka ludzi Genszego było pewne na mur. Mieli dosyć jego deptania po piętach. Ale czy zrobili to od tak, na wszelki wypadek, czy też planują na dziś jakąś poważniejszą akcję? Im przybyła Jawa, nam ubył maluch. Nie sądziłem, aby w sobotni wieczór udało się Zydze uzdrowić jego samochód. Cóż, jeśli nie tak, to spróbujemy inaczej. Ale najpierw mycie. Wyszedłem z internatu, wsiadłem do Rosynanta i otworzyłem cyfrowy zamek schowka. Wyjąłem zeń małe pudełeczko, nazywane pieszczotliwie przez szefa pipcikiem. Ja określałem je mianem pchełki lub pluskwy. Chowając je w garści, powolutku ruszyłem przez parking. Jurgen, siedzący na stopniu mikrobusu, zajęty był naganną, ale sprzyjającą mi czynnością dłubania w uchu. Skręciłem za jego wozem, schyliłem się na moment.
Uff, udało się. Wróciłem do Rosynanta i włączyłem odbiornik. Idealnie pośrodku niebieskawo rozświetlonego ekranu płonął czerwony punkt. Znak, że Pipcik czuwa. Gdyby jeszcze podobnym aniołem stróżem udało się opatrzyć Jawę, ale gdzie ją ukryli? Wujku, wujku! Rozległo się wołanie Zośki i dziewczyna wskoczyła do kabiny. Czemu tak wrzeszczysz, droga siostrzenico? Uśmiechnąłem się. Mam dwie wiadomości, powiedziała już ciszej. A co tu świeci? No to dawaj je. O światełku pogadamy później. No więc pierwsza. Któryś z ludzi Gęszego ma niebieską kurtkę. Widziałam ją w szafie. W szafie, czyli w ich pokoju. Co tam robiłaś? Służyłam ojczyźnie, zasalutowała ze śmiechem. Pokręciłem głową. A niech cię, punkt dla ciebie. O ile cię oczywiście nikt nie widział. Za kogo, wujek? Przepraszam, pan mnie ma. Za to ja widziałam, i to będzie druga wiadomość. Tłuścioszek próbował dostać się do naszego pokoju. Przebierałam się, ktoś zastukał do drzwi, nie odpowiedziałam. Klamka się poruszyła i w drzwiach stanął pan Gensze w całej tłustej okazałości. Ale zrobił minę na mój widok. Coś tam zaczął bełkotać, ale nie znam niemieckiego. Po tonie sądząc, przepraszał i zdaje się wymieniał imię Irina. To by było na tyle. A teraz co to się tak świeci? Stuknęła palcem w ekran. Pipcik, oświadczyłem niewinnie. Pipcik? Tak ochrzcił to urządzonko twój prawdziwy wujek. Będzie nas informowało, dokąd to wyruszy mikrobus Gęszego. Przyczepiłem do niego nadajniczek UKF. Tu, jak widzisz, mamy odbiornik. Żeby tylko jeszcze oznakować Jawę, westchnęła Zośka. Właśnie o tym myślałem, bo mam jeszcze dwa takie aparaciki w zapasie. Ale gdzie czai się ta Jawa? Co więc planuje pan na dzisiejszy wieczór? Ziewnęła z rezygnacją dziewczyna. Cóż, dobrze, że odnalazłaś niebieską kurtkę. To potwierdza nasze podejrzenia, że plącząca się nam pod nogami Jawa jest na usługach Gęszego. Ale jeszcze lepiej byłoby dowiedzieć się, który z Niemców jest właścicielem tej kurtki. Można by go przypilnować i tak dotrzeć do motocykla. Zresztą nie wydaje mi się on tak ważny. Używają go tylko, by śledzić nasze ruchy. Na poważną akcję wyruszą Mercedesem. Tylko jaka to będzie akcja? W grę wchodzi spotkanie z tajemniczym Kurowlewem i może ze zdobyczą z bunkra w Półwiosku, lub też wyprawa na miejski cmentarz w poszukiwaniu ostatniego schowka wilczycy z Jantaru. Ale jeśli tam, to wybiorą się dopiero nocą. A do tego czasu dołączy do nas Zyga i, czego bardzo bym pragnął, jego maluch z pozaklejanymi dętkami. A nie domyśla się pan, czego to mógł szukać Gensze w naszym pokoju? Spojrzała na mnie Zośka. Mówił o Irinie, a przecież nie zamienił z nią dotąd ani słowa. Pilnowałam Iriny, jak pan kazał, to coś bym zobaczyła. Tak, Irina, zastanowiłem się. Ma profesjonalny sprzęt najwyższej klasy, a tropi skarby jakby od niechcenia, czy też nieumiejętnie. Włada biegle ukraińskim. Pewna myśl przemknęła mi przez głowę. Nie, to nieprawdopodobne, zaśmiałem się głośno ku zdziwieniu Zośki.
Co pana tak nagle rozbawiło? Moja durna głowa, odparłem poważniejąc. Ale co do Iriny, moja droga, korzystając ze swej świetnej znajomości rosyjskiego... A co, może pan jest w ruskim lepszy? Naburmuszyła się moja towarzyszka. Przepraszam, Zosiu. Ostrzeż więc Irinę o próbie gęszego myszkowania w waszym pokoju. I co najważniejsze, zwróć uwagę na jej reakcję. O, właśnie zajeżdża golf Iriny. Wyskakuj z Rosynanta i do dzieła. Już pędzę, szefie! Wyskoczyła z wozu. I po chwili, wpół objęte z Iriną, zniknęły w drzwiach internatu. Wróciłem na swoje miejsce na ławce i sięgnąłem do kieszeni po kapciuch, aby zapalić przedkolacyjną fajeczkę, gdy obok mnie przycupnął pan Rzecki, gładząc ze smutkiem brodę. Co się stało, panie Onufry? Spytałem starszego pana. Nic takiego, panie Pawle, westchnął. Ot, tak sobie myślę, że mały tu pożytek ze mnie starego i z moich niby talentów. Jak to, obruszyłem się. Nazywa pan niby talentami swe wielkie dary otrzymane od Boga? Skromnie spuścił głowę. No, niby coś tam potrafię, ale ostatecznie każdy, niekoniecznie teleradiesteta czy jasnowidz, może oznajmić. Bursztynowa komnata już nie istnieje. I po dzień dzisiejszy nikt nie ma mu prawa powiedzieć, pan kłamie. Żałuję, że biedne Ministerstwo Kultury i Sztuki wydaje pieniądze na mój pobyt tutaj. Żałuje pan? Chwyciłem go za rękę. A kto jak nie Onufry Rzecki odkrył schowek wilczycy w Pareszkach? To, że uległ samozniszczeniu, to już moja wina. Upewnił pan nas, że schowek pod szosą na Mrągowo opróżniono już dawno. Gdyby nie pan, musiałbym ryć w ziemi za każdym kawałkiem metalu wskazanym przez wykrywacz. A przy strudze pod Worławkami? Czyż pańska różdżka nie okazała się równie czuła jak mój prospektor? Rzecki odchrząknął udobruchany. No, skoro tak mnie pan wychwala, to proszę się nie krępować moją obecnością i zapalić fajkę, na którą, jak widzę, ma pan wielką ochotę. A miałem. I on to widział. Zaprawdę wielkim jasnowidzem był pan Onufry. Pykałem sobie fajeczkę, starając się wydmuchiwać dym w przeciwną stronę od tej, po której siedział mój partner, gdy z zarosnących na skrzyżowaniu drzew dobiegł fałszywy nieco i wbrew tekstowi radosny śpiew. Zachodźże, słoneczko, skoro masz zachodzić, bo mnie nogi bolą po tym mieście chodzić. Nogi bolą chodzić, ręce bolą płacić. Znajomy głos trawestował starą pieśń żniwną jeszcze z okresu pańszczyzny. Naszym zdumionym oczom ukazał się w całej okazałości Zyga z przewieszonymi przez ramię czterema dętkami samochodowymi. Jeszcze przyjdzie komu za to mi zapłacić, uniósł pięść, jakby grożąc Mercedesowi, na którego stopniu kulił się Jurgen. Co też pan tu niesie? Czyżby udało się panu zdobyć dętki do malucha? Mnie miałoby się nie udać? Ja ich bym nie przyniósł? Oburzył się Zyga. Kiedyś, proszę pana, przyniosłem tyle wstydu mamusi. Stłumiłem śmiech. Pozwoli pan, że pomogę przy zmianie dętek. We dwóch i dwa podnośniki pójdzie nam szybciej, panie redaktorze.
A pomagaj pan, jeśli taka łaska. Zyga szerokim gestem wskazał mi drogę do malucha na sflaczałych gumach. Jurgen zeskoczył ze stopnia mikrobusu i szybkim krokiem wszedł do internatu. Idzie donieść szefunciowi, że nici z unieruchomienia mnie, syknął Zyga. Jak sobie poradziłeś, spytałem. Sklepy nieczynne, więc może na stacji benzynowej. Na stacji? Zaśmiał się. Kto tam teraz dba o biednego malucha? Pół miasteczka przewróciłem, słono przepłaciłem. Aha, rachunek na ciebie, niech ministerstwo zwraca. Ale gumy są. Świetnie, klepnąłem go po ramieniu, bo nasi towarzysze wzbogacili się o jawę. Mikrobusowi ich przyczepiłem nadajnik, także nie zniknie nagle. Ale ta jawa, gdzie ją schowali? Nie wiesz chociaż, który z nich ma niebieską kurtkę? Aż żeby cię! Zyga mocował się z oporną nakrętką koła. Puściła, uff. Wydaje mi się, przyjacielu, że szukasz jawy na górowskich numerach jej jeźdźca w niebieskiej kurtce. Jako zawsze przydatny, już odpowiadam na nurtujące cię pytania. Jawa garażuje w trzecim z kolei garażu pierwszego domu za skrzyżowaniem. O tamtą ścieżką przez zarośla i potem przez ulicę. Tajemniczym motocyklistą jest chluba szajki Gęszego, Willi. Skąd wiesz? Aż upuściłem klucz. A stąd postukał się umorusanym palcem w czoło, zostawiając na nim czarny ślad. Przecież napisałeś mi, że zgubiłeś jednego z nich. Chodziło chyba o Wilego. A tak, a tak, a tak. Zyga miarowo naciskał tłoczek pompki. Zgubiłem go i dlatego miałem wyrzuty sumienia. Korzystając z tego, że reszta towarzyszy na dłużej zamelinowała się w internacie, rozpocząłem poszukiwania zguby. Wystarczyła jedna rozmowa z opiekującą się tu nami panią i już wiedziałem, co trzeba. Zresztą niedawno przed waszym przyjazdem widziałem nadchodzącego tą ścieżką Wilego. Niósł coś niebieskiego w reklamówce. Musiała to być ta nie dająca ci spokoju kurtka. No, ale na razie jawa w garażu. Nie nazywam się Zyga, jeśli nie zajmę się nią oddzielnie. Masz to u mnie. Towarzystwo przez historię do przyjaźni już zasiadło do kolacji. A my się tu grzebiemy. Nie słyszysz, jak mi kiszki marsza grają? Ta dziarska muzyka sprawiła widocznie, że z resztą roboty uporaliśmy się w mig, a Zyga odprowadził malucha aż pod sam posterunek policji. Będę pewniejszy o moje opony i dętki tutaj, pod oknem władzy. Teraz szybkie mycie, no i opowiadaj, coście tam dzisiaj zwojowali. Co nie zdążysz, dopowiesz przy kolacji. Przy kolacji? Pokręciłem głową. Co przeciwnicy pomyślą sobie, widząc nas razem? Nic, wzruszył ramionami Zyga. Przecież głośno zaoferowałeś mi pomoc przy kichach. Poza tym, czy to dziwne, że dziennikarz pragnie uzyskać kilka informacji od pracownika Ministerstwa Kultury i Sztuki na temat zakrojonej na szeroką skalę akcji poszukiwania dzieł sztuki?
Gdy usiedliśmy przy stoliku Rzeckiego i Zosi, ta pochyliła się konspiracyjnie ku nam. Tak jak pan kazał, powiedziałam Irinie o wizycie Genszego. Machnęła ręką i mruknęła, że miał od niej pożyczyć Midasa. Ale zobaczyłam, że wyraźnie pobladła i miała takie spojrzenie, no jak to się mówi, o, jak zaszczute zwierzę. Udałam, że porządkuję swoje rzeczy i wtedy ona, gdy byłam pochylona nad torbą, wyciągnęła z kieszeni bluzy wiszącej na krześle jakiś papier i włożyła do kieszonki koszuli. A ta jej gadka o pożyczaniu wykrywacza to też tani kit. Przecież Gensze ma sprzętu tyle, że aż jego mikrobus się ugina. Jasne, zdolnaś bestio, uśmiechnąłem się do Zośki. Hi, hi, pokiwał z uznaniem głową pan Onufry. Fest dziewczyna, mrugnął do Zośki Zyga. Jak i my wszyscy. A co nasz dyrygent planuje na wieczór i noc? Łypnął na mnie. Powoli odstawiłem szklankę. Przyznam, że zaniepokoiła mnie ta nowa kombinacja Gensze-Irina. Nadal więc Zośka musi trzymać się możliwie blisko Rosjanki, czy też Ukrainki z Moskwy. Ja przemknę się, póki jeszcze Niemcy jedzą, do Rosynanta i tam, niewidoczny dzięki jego ściemnionym szybom, będę palił fajkę i zerkał na ich mikrobus. Gdyby Gensze i jego podwładni gdzieś się wybrali, pipcik pokaże i utrwali na ekranie trasę ich jazdy. Wtedy ruszymy za nimi. I to trzymając się w znacznej odległości, bo chyba nie zapomnieliście, że raz już nas ścigających namierzyli. Jak pan myśli, dokąd pojadą? Zerknął z nad kromki z marmoladą Rzecki. Może zechcą spotkać się z Kurowlewem i raz jeszcze spróbować przerzucić fanty z bunkra w Półwiosku przez granicę. Ale bardziej prawdopodobne wydaje mi się, że spróbują odnaleźć ostatni schowek wilczycy na górowskim cmentarzu. Muszą się spieszyć, by zdążyć przed nami. A co będzie, jeśli oni myślą, że my też będziemy chcieli odwiedzić dzisiejszej nocy cmentarz? Zośka popatrzyła na mnie z uwagą. I tak będziemy tu siedzieć, my i oni, i czekać na pierwszy ruch przeciwnika, który nie nastąpi. Brawo dziewczyno, twój wujek, a mój szef powinien być z ciebie dumny. Musimy sprowokować przeciwnika do pierwszego ruchu dzisiejszej nocy i to w pożądanym przez nas kierunku. Na cmentarz. Zosiu, wstań, wyjdź na chwilę z jadalni i potem głośno poproś mnie do telefonu. Dobra, dziewczyna już podrywała się, gdy usiadła z powrotem. Z tym telefonem to chyba kapuje. A jak pan sprawi, że niemiaszki właśnie dzisiaj polecą na cmentarz? Zaśmiałem się cicho. W prosty sposób. Dość głośno poinformuję was, że nasza wyprawa do tego smutnego miejsca odbędzie się nieodwołalnie jutro. Wydaje mi się, że Gensze, choć się do tego nie przyznaje, rozumie nieco po polsku. W każdym razie krótkie cmentarz jutro powinien pojąć. A dziś pan i pański samochód, pan Zyga i jego wóz, frasobliwie Frasobliwie gładził brodę pan Onufry. Mnie starego mogą się nie bać, ale was? Położyłem rękę na jego kolanie. Bez obaw. Mnie za chwilę telefon wywoła, powiedzmy do Lidzbarka Warmińskiego, w sprawie włamania do kościoła. Odjadę dwie uliczki i przyczaję się, nie tracąc Gęszego z ekranu. Dlatego do pana, panie Onufry, prośba, by zechciał pan czuwać tu przy telefonie, abym w razie czego mógł was wezwać. Zyga zaraz zacznie uskarżać się na ból głowy oraz pragnienie ukojenia go snem. Niech głośno i od wszystkich, a zwłaszcza od Gęszego, domaga się środków nasennych. Zgoda? Zgoda, odpowiedział dziarski trójgłos. Jak postanowiliśmy, tak zrobiliśmy. Nie minęło wiele czasu, a delektując się łyżeczkami mej ukochanej zielonej herbaty i wonnym dymem amfory, wpatrywałem się w błękitny ekran na desce rozdzielczej Rosynanta. Czerwony punkcik tkwił nieruchomo na jego środku. Niepokoiło mnie, czy Gęsze i jego kompanii uwierzą w mój wyjazd, czy Irina nie wymknie się spod opieki Zośki, czy Rzecki będzie czuwał przy telefonie. Nagle punkcik drgnął i zostawiając za sobą rząd czerwonych kropeczek, zaczął się przesuwać na prawą stronę ekranu. Więc jednak cmentarz! Z radości walnąłem się pięścią w udo, na dodatek parząc je herbatą. Ale co tam? Punkcik kluczył, zawracał, Gęsze sprawdzał, czy nie jest śledzony, ale wciąż przesuwał się na prawo. Sięgnąłem po telefon. Halo? Rozpoznałem rześki głos pana Onufrego. Bądźcie gotowi, przyjeżdżam. I co, dali się wypchnąć na cmentarz? Niecierpliwił się Zyga, wskakując do Rosynanta. No masz, zaśmiałem się nie bez dumy. Masz też i to. Sięgnąłem do schowka i wyciągnąłem pistolet TT. Zardzewiałe gracisko, ale w razie czego może kogoś przestraszyć. A ty, zerknął na mnie przyjaciel, bezbronny szeryf? Zwariowałeś? Odchyliłem połę kurtki, by mógł widzieć zatknięte za pasek parabellum. Ja tego nie popieram, zaczął Rzecki, ale nie dałem mu skończyć. Panie Onufry, jedziemy ciemną nocą w ciemne miejsce, gdzie czeka na nas spotkanie z ciemnymi typami. A pan swoje. Jeszcze nikogo nie zastrzeliłem i mam zamiar pozostać z zerowym kontem w tej dziedzinie do końca życia. Patrzcie, stanęli, zawołał Zyga, pstrykając w ekran. Rzeczywiście, czerwony punkt znieruchomiał. Sądząc po współrzędnych, są przed cmentarzem od strony przejścia pod wieżę ciśnień. Musimy ich podejść od północy, od góry. Wyciągnąłem spod siedzenia torbę. Mam tu nożyce do cięcia drutu, jakby płot nie był uprzejmy nas przepuścić, rozjaśniającą lornetkę i noktowizyjne okulary z zasilaczem. Wybieraj, gościu, wskazałem torbę Zydze.
A ja, mruknął z pretensją w głosie Rzecki, ująłem go za rękę. Pan zostanie na straży Rosynanta. Nie muszę chyba panu tłumaczyć, jak jest dla nas ważny. Po naszym wyjściu włączy pan ten przycisk. Drzwi zostaną zablokowane, a ewentualnego włamywacza czeka potężne uderzenie prądem, po którym powinien stracić przytomność, a alarmująca nas syrena to potrafi sam Rosynant, burknął znamienity radiesteta. Ale Rosynant nie rozpozna napastników, a to będą brali pod uwagę. Gdyby jednak się upierali, to proszę użyć całego swego uroku osobistego, uśmiechnąłem się, i sprawić, aby wsiedli do auta. Wtedy ten przycisk i nieproszeni goście usypiają pod dobroczynnym wpływem gazu. A ja, jęknął Rzecki. Z zakłopotaniem podrapałem się za uchem. No, pan też, ale na krótko, panie Onufry. To drobna ofiara. Dla kogo drobna, dlatego drobna, Jasnowidz szarpnął ze złością brodę. Cóż, skoro stary do niczego innego się nie nada, to go usypiacie. Panie Onufry, zawołałem błagalnie. Odpowiedziało mi dumne i najeżone jak broda jasnowidza milczenie. No, nie ma co, wtrącił się Zyga. Dawaj noktowizor. Zaraz, tylko sprawdzę podłączenie, odpowiedziałem, sięgając po zasilacz. I nagle zacząłem recytować najcichszym z szeptów. Głupiec, bałwan, idiota, roztrzepana panienka, półgłówek. Pan tak o sobie? Radośnie ożywił się Rzecki. Miło. Cóżeś narobił? Zaniepokoił się Zyga. Wkładając w Warszawie sprzęt do torby, musiałem zaczepić o coś wyłącznikiem i do dzisiaj baterie się wyładowały. Na tę noc nici z noktowizora. Och, żeby mnie kaczki. Nikt nie jest doskonały, z powagą oświadczył pan Onufry. Już dobrze. Zyga wcisnął mi do ręki nożyce do cięcia drutu. Sam łotr, zatrzymując lornetkę. Idziemy. Niech pan zadba o Rosynanta, kiwnął ręką Rzeckiemu. Ruszyliśmy wzdłuż płotu. Nad cmentarzem panowała cisza. Tylko z daleka nawoływała sowa pójdźka i nad naszymi głowami ledwo słyszalnie popiskiwały uganiające się za owadami nietoperze. Ostro pachniały pokrzywy, lekki podmuch gorzko zaleciał miętą. Patrz, nie jest aż tak ciemno. Obędziemy się znakomicie bez twej maszynerii, usiłował pocieszać mnie Zyga. Dokąd idziemy? Jeszcze kawałek ścieżką, a potem przez płot. Tylko po cichońku, jak mawiają Rosjanie. Bo zaraz zacznie się najstarsza poniemiecka część cmentarza, a w niej może buszować towarzystwo przez historię do przyjaźni. Cicho, cichuteńko, szeptał Zyga. Patrz, dziura w płocie. Nie będziesz musiał zgrzytać nożycami. Przycupnęliśmy za przekrzywionym krzyżem grobowca. Poczekajmy. Tamci czują się na tej grobowej pustyni pewnie. Prędzej czy później albo zdradzą się jakimś hałasem, albo ich zobaczymy. Przytrzymałem Zygę za rękaw. Byle tylko nie wleźli prosto na nas, mruknąłem.
No to wypatruj ich przez lornetkę, żebyśmy w razie czego zdążyli się wycofać. Są, syknął po chwili Zyga. Tam, na lewo od tego białego krzyża. Wyszarpnąłem mu lornetkę. A niech to! Pięć czarnych sylwetek posuwało się zwolna między grobami, wykonując nad nimi dziwne półkoliste ruchy, jakby odczyniały jakieś nocne uroki. Pracują wykrywaczem metali, szepnąłem. E tam, mruknął Zyga. Tu wkoło tyle żelastwa, ogrodzenia grobów, krzyże, żelbet grobowców. Zwróć uwagę na ich nieforemne łebki. Mają ponakładane noktowizory, podałem mu lornetkę. No i co z tego? Wzruszyłem ramionami. Z noktowizorami czy bez, szukają na ślepo. Patrz, przeczesują krawędź skarpy nad łąką przy rzece. Nie mają nic upatrzonego. A poza tym cieszę się, bo wykonują za nas większość roboty. A jeśli przypadkiem odkryją schowek? No to my biegiem do Rosynanta i po syrenie, i po światłach. Możesz spróbować nawet strzelić z parabelki, bo ja z tego rupiecia, zamachał tetetką, za Chiny się nie odważę. W sekundę zapomną o schowku i będą pryskać aż miło. Tak myślisz? Jasne. W jakim to kraju hieny cmentarne są tolerowane? Taka wpadka czcigodnego towarzystwa przez historię do przyjaźni zakończyłaby jego karierę i w Polsce, i w całej Europie. Masz rację. A teraz popatrzmy, jak im idzie robota. Patrz, cały czas na skarpie. Dlaczego? Dlatego, że nie widać tu żadnego poniemieckiego grobu. Są tylko polskie i ukraińskie. Kopiący je odkryli schowek albo go zniszczyli. Jedyna szansa, że przywalono go śmieciami lub ziemią tam na krawędzi. I jednak idą tu. Chodź w krzaki. Niemcy, omiatając od niechcenia każdy grób czujnikiem wykrywaczy, wolno przesuwali się przed nami. Od czasu do czasu któryś rzucał półgłosem. I tu nic. Mam sygnał, ale od przewróconego krzyża. Widzisz, na nic wykrywacze. Zyga uszczypnął mnie z satysfakcją w ramię. To już ostatnia kwatera, odezwał się jeden z penetratorów ostrzej. Po głosie poznałem Gęszego. Kończmy. Jeśli nam się nie udało, to i Polaczki sobie nie poradzą. Mają mapkę, odpowiedział mu chyba Willi. Może na niej wskazany jest konkretny grób albo pomnik. A wiesz, chłopcze, że możesz mieć rację? Prezes poklepał Willego po plecach. Musimy przetrząsnąć rzeczy tego bubka z ministerstwa. Gdzieś ta mapka musi być. Tylko że nie został żaden nasz grób. Na cmentarzu przy... Jak Polacy nazwali tę ulicę? Wtrącił Johann. Wyszyńskiego, mrugnął Jurgen. No właśnie, tam były dwa groby po naszych. Wilczyca wskazała ten cmentarz, uciął dyskusję Gęsze. Fakt, mruknął Jurgen, ściągając okulary noktowizyjne.
Wrócimy tu jeszcze, śladem tego urzędniczyny z ministerstwa, zaśmiał się Gensze. A póki co zapalcie sobie, chłopcy. Szczęknął cygarnicą i klepnął z sapnięciem ulgi na przynagrobną ławkę. Podwładni przycupnęli obok. Tak, wrócić trzeba, szefie, ziewnął Helmut, bo ledwie wyjdziemy na swoje. Nie martw się, pyknęło cygaro Genszego. Ta broń, którą wykopaliśmy przy bunkrze... Spluwy? Wzruszył ramionami Willi. Mały grosz, a duże ryzyko. Jeszcze trzeba przez granicę. Coś ty taki tchórzliwy, obruszył się prezes. Grosz nie będzie mały, bo przecież jest też i skrzynka ikon, a przerzut przez granicę to pestka. Znasz mnie przecież. Znam, odpowiedział z szacunkiem młodzieniec. Tylko jest jeszcze jeden problem. Ten urzędniczyna. Już raz prawie nas dopadł. Zdolny gość. Co będzie, jak odkryje, gdzie schowaliśmy cały Majdan? Głupiś, prychnął Gensze. Czy nie wiesz, że najciemniej pod latarnią? Prędzej diabła znie, niż odnajdzie nasz schowek. Odpowiedział mu przypochlebny śmiech pozostałych. Niemcy wstali i ruszyli w kierunku bramy. Zresztą mamy w zapasie tę Ukrainkę, usłyszeliśmy jeszcze głos Genszego. A swoją drogą urzędniczynę i cmentarz trzeba mieć na oku. No chodź, urzędniczyno, szarpnął mnie za rękę Zyga, przerywając rozmyślania o zapasie Genszego. Oprócz urzędniczyny ochrzciły mnie też niemiaszki mianem zdolnego gościa. Zapamiętaj to sobie, odburknąłem. I weź pod uwagę, że wykrywacze metali nie pomogły hienom z tej szajki na cmentarzu. A więc my mamy pana Rzeckiego, z powagą uniósł w górę palec Zyga. Jasne, i ja uniosłem palec, jak jasnowic. A teraz szybko do niego, bo może jakieś licho poniesie niemiaszków obok Rosynanta. Pobiegliśmy ścieżką. Na szczęście uliczka, gdzie zaparkowałem samochód, pogrążona była we śnie i ciszy. Dochodziliśmy do Rosynanta, gdy zza drzewa wyskoczyła szczupła figurka. Zośka, co ty tu robisz, dziewczyno? Miałaś pilnować Iriny. Trzasnęły drzwiczki jeepa i ukazała się w nich głowa Rzeckiego. To tyś się tu czaiła, młoda damo? A ja podejrzewałem czort wie jakiego zbira. Moje serce. Przepraszam, Zosia wyciągnęła do niego rękę. Bardzo przepraszam, ale to przez te ciemne szyby. Myślałam, że Rosynant stoi pusty. Postanowiłam więc go pilnować. Akurat byś mu pomogła, jakby tu przyniosła jakiegoś drania, ofuknąłem ją. Niech pan nie będzie taki srogi. Rzecki przytulił moją siostrzenicę. Dobre intencje to rzecz bardzo cenna. Tak, byłem niewzruszony, ale w naszej sytuacji równie cenne jest pilnowanie Iriny. Irina śpi jak zabita, cicho powiedziała Zośka. Takaś tego pewna? Uśmiechnęła się lekko. Tak, bo wsypałam jej do kawy te wszystkie pigułki nasenne, które zabrał pan Zyga.
Jezus Maria, krzyknął Rzecki. Czyś ty jej, młoda damo, nie zabiła? Rosjanie są twardzi, ze śmiechem machnąłem ręką. Zuch, dziewczyna, tylko niepotrzebnie ryzykowałaś. Może i potrzebnie, zerknęła nieśmiało, bo mam dla panów, a zwłaszcza dla pana Zygi, niespodziankę. No, gadaj. Tam, przy cmentarnej bramie, stoi mikrobus Towarzystwa przez Historię do Przyjaźni. To już wiemy, wtrąciłem. Ale nie wiedzą panowie, że stoi na dziurawych oponach. Co? Obróciłem ją ku sobie. A to, z niewinną miną wyciągnęła z kieszeni krótki scyzoryk całkiem sporych rozmiarów. Narzędzie zbrodni, własność mego niepoprawnego brata. Pożyczyłam go sobie na wszelki wypadek, no i się przydał. O czym Jackowi zaświadczycie, jak będzie mi chciał urwać głowę za przywłaszczenie tego gerlacha. O rany, zawrzasnął Zyga, wykonując skomplikowany piruet. Super Mercedes na super kapciach. Jestem pomszczony. Dziewczyno, pójdź w me ramiona, niech cię uściskam. Paweł, przejedźmy się obok unieruchomionego gęszego. Coś ty, zaśmiałem się. Wietnamskie przysłowie mówi, że tylko głupiec idąc na tygrysa wali w bęben. Hi, hi, potwierdził mądrość przysłowia pan Onufry.